Za nami kolejne spotkanie, tym razem szesnasta kolejka i dopiero w szesnastej kolejce, w ósmym meczu u siebie dopiero nie zdobywacie kompletu punktów. To jest coś nowego. Jak to smakuje?
Na pewno gorzko, żebym powiedział, bo dotychczas mieliśmy e, siedem zwycięstw u siebie i, e, i nie przegraliśmy ani nie zremisowaliśmy żadnego spotkania, więc e, myślę, że na pewno mieliśmy sytuację, żeby, żeby, żeby strzelić bramkę. Przede wszystkim po, po czerwonej kartce na pewno nam ułatwiło mm, grę, no ale tak jak powiedziałem, no, nie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, przede wszystkim u nas do tego, żeby remisować, bo, bo wygrywaliśmy każde dotychczas spotkanie u siebie, e, ale tak czasem jest w piłce niestety i, e, i trzeba wyciągnąć wnioski i, i w piątek e, wygrać mecz na wyjeździe z Wartą.
Dominik, mam wrażenie, że to nie był wasz najlepszy mecz. Mecz w waszym wykonaniu.
Tak, myślę, że ta pierwsza połowa gdzieś źle weszliśmy w nią, bo mm, pierwsze dziesięć minut no, Piast gdzieś, gdzieś kontrolował to spotkanie, miał swoje mm, okazje, e, więc myślę, że przede wszystkim źle weszliśmy e, w mecz i e, tak jak pan powiedział, no, to spotkanie na pewno nie należało do, do najlepszych, ale no, tak czasem jest, że po prostu e, gdzieś zagrali, zagramy słabsze spotkanie. Ważne jest przede wszystkim, jak później zareagujemy na to i myślę, że zareagowaliśmy naprawdę dobrze, bo w drugiej połowie mieliśmy e, naprawdę dużo okazji do tego, żeby strzelić bramkę. Niestety nie udało się. E, no Piast gdzieś też miał swoje sytuacje i e, na pewno czujemy wielki niedosyt, ale też e, szanujemy ten, ten jeden punkt.
Na koniec o rywala chciałem zapytać. Masz wrażenie, że oni dobrze odrobili pracę domową, jeżeli chodzi o was?
Myślę, że z jednej strony tak, bo, bo gdzieś wyszli, wyszli wysokim pressingiem i, i też próbowali gdzieś grać w piłkę. E, I, i myślę, że w pierwszej połowie im się to naprawdę, naprawdę udawało, e, ale później my, my przejęliśmy inicjatywę. No i tak jak powiedziałem, myślę, że ta też czerwona kartka to była taka, taki moment w tym meczu, że poczuliśmy też wiatr w żagle, wiadomo, jednego zawodnika więcej graliśmy. No i mieliśmy ten czas, żeby, żeby strzelić. No niestety, no nie udało się i, no i zostaje tylko jeden punkt Piasta.
Ważny jeden.
Tak, ważny jeden na pewno. Walczymy w każdym meczu o, o trzy punkty, ale no e, niestety, no tak jak powiedziałem, tak czasem jest. Myślę, że też te spotkanie nie należało do najlepszych, trzeba przeanalizować na spokojnie i po prostu wyciągnąć wnioski i skupić się na, na, na kolejnym meczu, bo, bo już za tydzień w piątek gramy, gramy kolejne spotkanie i, i w tym momencie to jest najważniejsze, ale też na pewno nie możemy przejść obok tego meczu obojętnie, tylko, tylko wyciągnąć wnioski i yy, wygrać w, yy, z Wartą w Poznaniu.